Cześć, nazywam się Michał Miśkiewicz, jestem przewodniczącym Koła Naukowego Inżynierii Wirtualnej Projektowania. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić Kroczaka. Jest to pierwszy projekt naszego koła po jego reaktywacji, który został zrealizowany w roku akademickim dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym. Głównym celem tego projektu było przede wszystkim zgranie naszego zespołu oraz przedstawienie możliwości Zakładu Inżynierii Wirtualnej, w ramach którego działamy. Chodziło o to, aby cały ten projekt został wykonany tutaj na Politechnice, czyli od samego pomysłu do przykręcenia ostatniej śrubki. Tak też się stało, zarówno wszystkie modele koncepcyjne, elementy prototypowane, model wirtualny, wszystko powstało tutaj na Politechnice, między innymi w tym laboratorium, oraz zostało wyfrezowane na naszej zakładowej pięcioosiowej frezarce Infotech. Konstrukcja opiera się na mechanizmie pana Theo Jansena, który z zawodu jest fizykiem, ale także designerem i zajmuje się rozwojem maszyn kroczących, które do poruszania wykorzystują siłę wiatru. W projekt zaangażowane było jedenaście osób. Maszyna została wykonana głównie z plexiglasu, czyli polimetakrylenu metylu. Do wykonania wału użyliśmy także poliamidu. Koła zębate zostały wydrukowane na drukarkach trzy D oraz wyfrezowane frezem ślimakowym z ertalonu, czyli specjalnej odmiany poliamidu konstrukcyjnego. Po raz pierwszy Kroczak został zaprezentowany na Dniu Organizacji Studenckich i Kół Naukowych w roku dwa tysiące czternastym, natomiast jego pełne możliwości będzie można zobaczyć na konferencji projektów kół naukowych trzynastego maja. Zapraszam serdecznie.